Witamy Państwa w nowym 2014 roku. Gdy za oknem mroźna temperatura, przygotowaliśmy dla Państwa następujące tematy. Młodzi, zdolni, odważni. Bal Klubu 100. Żołnierskie spotkanie noworoczne. Analiza roku służb mundurowych. Klucz do bezpieczeństwa.
Są młodzi, zdolni i odważni, oto ośmiu uczniów ze szkół ponadgimnazjalnych powiatu ostródzkiego, którzy zostali stypendystami prezesa Rady Ministrów. W roku szkolnym 2013-2014 premier Donald Tusk przyznał to prestiżowe wyróżnienie 173 uczniom z województwa warmińsko-mazurskiego.
To jest chluba powiatu. To, że dzisiaj prezes Rady Ministrów <clears throat> naznacza ich nagrodą, czyli wyróżnia ich, daje tylko dzisiaj podstawy do stwierdzenia, że nasze szkoły, szkoły powiatu ostródzkiego, średnie szkoły powiatu ostródzkiego mają naprawdę doskonałą kadrę, świetnych nauczycieli, ale również mają świetną młodzież.
13 stycznia starosta ostródzki Włodzimierz Brodiuk spotkał się z młodzieżą. Wśród nagrodzonych znalazła się Zuzanna Kowalik z Zespołu Szkół Licealnych w Morągu, która drugą klasę zakończyła ze średnią ocen 5,83.
Byłam naprawdę bardzo zaskoczona, dowiedziałam się dopiero na rozdaniu świadectw ostatniego dnia czerwca, ale też bardzo ucieszona, bo to wielki sukces i druga klasa była ostatnią klasą, kiedy coś takiego mogło mi się przytrafić, bo w trzeciej klasie liceum już nie można takiego stypendium otrzymać. Naprawdę byłam bardzo zadowolona i dumna z siebie. Moje ulubione przedmioty to matematyka i historia, co jest może takim dziwnym połączeniem, ale no, sprawdza się w moim przypadku i mam taką odskocznię, gdyż te dwa przedmioty bardzo się różnią od siebie.
Stypendium od premiera otrzymało 5 uczniów z Ostródy i 3 z Morąga. Wśród 6 dziewczyn, które uzyskały wyróżnienie, jest Magdalena Smolińska, uczennica Zespołu Szkół Zawodowych imienia Sándora Petőfi. Dziewczyna już po raz drugi otrzymała stypendium od prezesa Rady Ministrów.
To było takie docenienie za moją ciężką tak naprawdę pracę i <laughs> mało czasu poświęcam na naukę. Moje ulubione przedmioty to są takie bardziej ścisłe, matematyka, fizyka, chemia nawet.
Stypendyści otrzymali od Starostwa Powiatowego listy gratulacyjne i nagrody książkowe. Młodzież opowiedziała też o swoich planach na przyszłość. Część z nich już w maju podejdzie do egzaminów maturalnych. Każdy z nich wie, na jakiej uczelni chce studiować.
Po maturze planuję zdawać do Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie i mam gorącą nadzieję, że mi się uda i że zostanę studentką tamtej uczelni. No a później zobaczymy. Chciałabym bardzo podróżować i może spróbować studiować też na innych uczelniach za granicą.
Na Wyższą Szkołę Hotelarstwa i Turystyki w Gdańsku. I tam właśnie jest, no, pierwszy rok to jest taki nieokreślony, a później dopiero można wybierać sobie specjalizację i tam właśnie chciałabym się uczyć i wyjechać tam na półroczny staż za granicę.
Młodzieży życzymy świetnie zdanych egzaminów maturalnych i dostania się na wymarzone uczelnie. Patrząc na ich dotychczasowe osiągnięcia, z realizacją tych marzeń nie powinno być problemów.
Od kilku lat w Ostródzie działa stowarzyszenie, którego głównym celem jest wspieranie młodych ludzi w osiąganiu sukcesów w dyscyplinie, jaką jest siatkówka. Mowa o klubie Stół, który po raz szósty spotkał się w Starych Jabłonkach na balu podsumowującym kolejny rok.
Jest to stowarzyszenie, które powstało tak naprawdę 20 lat temu. Od 20 lat planujemy, prowadzimy szkolenie dzieci i młodzieży. Od 6 lat robimy to bardzo profesjonalnie i w związku z tym, że ciężko jest zdobyć jakieś fundusze, po prostu na moim pomyśle powstał Klub 100, między innymi po to, żeby ci przedsiębiorcy mogli ze sobą razem współdziałać na bardzo takich koleżeńskich warunkach.
Klub 100 skupia po jednym przedsiębiorcy z danej branży. Dzięki namacalnym efektom w postaci sukcesów młodzieży do stowarzyszenia udało się przyciągnąć wielu członków.
Kilka lat temu faktycznie Zbyszek zgłosił się do nas, do firmy, przedstawił jakby swoją wizję tego klubu i trzeba powiedzieć, że dla nas była to jakby ciekawa idea, ciekawa interpretacja tego, co chce stworzyć. I stwierdziliśmy ze wspólnikami również, że dobrze by było jakby w tym kierunku pójść.
Efekty ciężkiej pracy młodzieży na treningach można było podziwiać w sobotni poranek, kiedy to dziewczęta prowadzone przez Michała Michalaka walczyły w pierwszym dwumeczu barażowym o udział w finałach województwa, które dają szansę na walkę w ćwierćfinałach Mistrzostw Polski.
Dziewczyny bardzo ciężko pracują, to są bardzo młode dziewczyny, bo to jest pierwsza, druga gimnazjum, klasa oczywiście. Te zaangażowanie i ten ciężki właśnie pot, co ustawiam na treningu, już widać u nich te duże rezultaty, bo bardzo fajnie naprawdę grają i z drużyną tak ciężką jak Elbląg wygraliśmy dzisiaj po tiebreaku po ciężkiej walce.
Podczas balu Klubu Stół przedstawiono inne sukcesy, jakie osiągnęła siatkarska młodzież w 2013 roku. Przypomniano również o otwarciu Szkoły Mistrzostwa Sportowego.
W tamtym roku jeszcze o tej porze, bo też była gala w takim terminie, nawet takiego nie było pomysłu i nie miałem śmiałości o tym pomyśleć. Dopiero miesiąc później, czyli pod koniec lutego, powstał pomysł, co zrobić z młodzieżą, którą my szkolimy, czyli właśnie tą setkę dzieci, którą my szkolimy, co z nimi zrobić. No i wpadł pomysł dla nas, żeby stworzyć szkołę mistrzostwa sportowego. Było dużo trudności, dużo problemów, jak wszyscy Państwo w Ostródzie o tym wiemy, ale tak się fajnie ułożyło, że na tę chwilę mamy dwie klasy, klasę pierwszą, klasę drugą, siatkówki dziewcząt i chłopców.
Dla siatkarzy SMS Fotoola rok 2013 był udany. Młodzi sportowcy liczą, że i ten przyniesie kolejne medale oraz wygrane puchary.
Tym razem sala reprezentacyjna Ostródzkiego Zamku była gospodarzem żołnierskiego noworocznego spotkania, na które przybyli członkowie Związku Żołnierzy Wojska Polskiego, jak również sympatycy militariów. Uroczystość była okazją do wręczenia medali 30-lecia Związku.
To jest bardzo ważne wyróżnienie, bowiem świadczy o tym, że żołnierz wypełnia swoją misję. Mottem naszego związku jest zawsze wierni ojczyźnie. Ci żołnierze, którzy odeszli do rezerwy, dalej chcą służyć państwu poprzez działalność z młodzieżą chociażby, organizowanie szkoleń, spotkań patriotycznych. To wszystko jest bardzo ważne.
Dlatego podczas spotkania przedstawiono plany na 2014 rok, które zakładają wyjście związku do młodych ludzi oraz osób, które interesują się militariami, a nigdy nie byli w wojsku.
Chcemy się zainteresować bunkrami, które są opuszczone. Stworzyć jakiś szlak rowerowy, gdzie bunkier będzie opisany. Jest to też taka tradycja. Tego tutaj nikt nie robił. Są zaniedbane miejsca, nie tylko cmentarze, ale i bunkry. Chcemy też te spotkania tak bardziej urozmaicić, żeby to nie były posiedzenia, bo to jest przeżytek, to jest słowo przeżytek. Jak wojsko się modernizuje i nazwy się modernizują. Chcemy robić spotkania takie wyjazdowe, gdzieś spotkanie w szkole z młodzieżą, spotkanie gdzieś na stadionie.
Wojsko w Ostródzie dzięki dwóm jednostkom było obecne na różnych uroczystościach państwowych. Teraz jego brak chcą uzupełnić członkowie związku.
Bo nie każdy ma ten mundur w takiej kondycji, jak wychodził z wojska. Kroje mundurów się zmieniały, a no niestety wojsko się wyróżnia jednolitością. W związku z tym będziemy mieli mundury i będziemy występować nie delegacja trzyosobowa, będzie występować dziesięcioosobowa delegacja w mundurach polowych, z zapaszkami, w beretach, w dystynkcjach, ze znakiem, z nazwiskiem. Takie nowoczesne wojsko w polowych, galowych, gdzie będziemy uczestniczyć w świętach państwowych, w reprezentowaniu wojska tutaj w Ostródzie oraz będziemy magnesem dla młodzieży, bo ta młodzież nie musi być w wojsku, bo u nas nie musi być w wojsku, może być sympatykiem i też będzie u nas mógł się pokazać.
W nowym roku Ostródzki Związek chce powiększyć swoje szeregi, dlatego zaprasza wszystkich do współpracy, nie tylko kombatantów czy byłych żołnierzy zawodowych, ale także rezerwistów oraz rodziny, których członkowie pracowali na terenie ostródzkich jednostek wojskowych.
Mniej kradzieży, bójek, włamań czy zniszczenia mienia. Między innymi takie informacje były podane podczas odprawy rocznej ostródzkiej policji. 22 stycznia w Centrum Użyteczności Publicznej policjanci podsumowali rok 2013.
Minione 12 miesięcy upłynęło m.in. pod znakiem wzmożonych kontroli stanu trzeźwości kierowców. 380 osób prowadziło swoje pojazdy pod wpływem alkoholu. Na szczęście na drogach powiatu ostródzkiego doszło do mniejszej ilości wypadków niż w latach poprzednich.
73 wypadki, 9 ofiar śmiertelnych, liczby, które nie powinny mieć miejsca, ponad 300 osób zatrzymanych nietrzeźwych. To właśnie policjanci ruchu drogowego będą monitorowali, będą pilnowali nas, uczestników ruchu, żeby nic się nie wydarzyło, a szczególnie w położeniu naszej jednostki. Skrzyżowanie dróg krajowych, 15, 16, 7 wymaga, żeby tych policjantów na drogach, policjantów ruchu drogowego było jak najwięcej.
Podczas uroczystej odprawy nie mogło zabraknąć pochwał i podziękowań. Wyniki uzyskane w minionym roku potwierdzają wysoki poziom zaangażowania ostródzkich policjantów na rzecz poprawy bezpieczeństwa i porządku publicznego. Komendant powiatowy Krzysztof Fic wyznał, że średni czas dotarcia funkcjonariuszy na interwencję na terenie miasta to 8 minut, a na tereny wiejskie 16. Statystyki dobre, ale mogą być jeszcze lepsze.
Jednym z naszych założeń jest to, że jeżeli dzwoni do nas osoba, która potrzebuje pomocy, żeby jak najszybciej do niej dotrzeć i udzielić jej pomocy. I między innymi dla takich pomiarów naszych wewnętrznych ustaleń jest przyjęty czas 8 minut dotarcie do takiej osoby w mieście, 16 minut poza terenem miejskim i te czasy zostały na terenie naszego powiatu zrealizowane. Życzyłbym sobie, żeby zostały te wyniki poprawione.
Strażacy z powiatu ostródzkiego wraz z zaproszonymi gośćmi 24 stycznia spotkali się na naradzie rocznej podsumowującej realizację zadań ochrony przeciwpożarowej w powiecie ostródzkim. Niestety strażacy mieli ręce pełne pracy. W minionym roku aż 1147 razy wyjeżdżali na interwencję. Nie obyło się bez dużych pożarów.
Rok 2013 przyniósł nam dwa bardzo duże pożary. Do pierwszego z nich doszło w lutym na ulicy Wrzosowej w Międzylesiu. Tutaj w godzinach nocnych zostaliśmy poinformowani o pożarze zakładu produkującego łodzie. Oprócz naszych jednostek działały również jednostki z powiatów ościennych, z Iławskiego i z powiatu olsztyńskiego. Drugim takim dużym pożarem był pożar, który się wydarzył 4 września, w zasadzie jeszcze większym. Tutaj 88 strażaków przez 16 godzin walczyło z pożarem ubojni drobiu. Zagrożoną mieliśmy instalację z amoniakiem i maszynownię chłodniczą, 4 tony amoniaku w tej instalacji. Na szczęście obyło się bez osób poszkodowanych, bez ofiar.
Nad naszym bezpieczeństwem czuwa blisko 90 strażaków. Ponad 80% kadry nie ma jeszcze przepracowanych 15 lat pracy w zawodzie. Jest to najmłodszy zespół w województwie, który jest świetnie przygotowany do realizacji licznych zadań.
Jest to naprawdę młoda, perspektywiczna kadra.
Kadra, która osiąga wyniki zarówno w działalności ratowniczo-gaśniczej, ale także w działalności sportowej. Każdy strażak powinien być sprawny fizycznie i nie wyobrażam sobie, żeby po drabinie gdzieś do płonącego budynku wchodziła osoba, która nie umie po tej drabinie chodzić. Nasi strażacy potrafią to doskonale. Oprócz bardzo dobrze przeprowadzonych działań ratowniczo-gaśniczych również uczestniczyli w wielu przedsięwzięciach z zakresu kultury fizycznej. Po raz pierwszy w historii naszej komendy zajęliśmy trzecie miejsce w prestiżowych zawodach w sporcie pożarniczym, zajmując również trzecią lokatę w ćwiczeniu bojowym, czyli najbardziej związanym i odzwierciedlającym specyfikę naszych działań.
Dzięki mundurowym z pewnością czujemy się bezpieczniej, a za miniony rok pracy wszyscy dziękujemy. Funkcjonariuszom Policji i Straży życzymy przede wszystkim bezpiecznej pracy, jak i mniejszej ilości interwencji.
W akcji Bezpieczne Ferie Samoobrona Realna Obroń się sama wzięło udział około 300 uczniów z Ostródy.
Przychodzą bardzo chętnie, zwłaszcza jeśli to dzieje się w trakcie lekcji, więc bardzo chętnie przybyli i jak widać bardzo chętnie ćwiczą.
Ostróda nie należy do miast niebezpiecznych. Nie oznacza to jednak, że tutejsza młodzież ma być zwolniona właśnie z takich zajęć. Tak naprawdę podstawy samoobrony powinien znać każdy z nas.
Ja osobiście nie miałam takiej sytuacji, nigdy coś takiego mi się nie przytrafiło, ale oczywiście w telewizji na co dzień słyszy się o takich przypadkach i uważam, że właśnie umiejętność samoobrony jest bardzo potrzebna.
Dzień spędzony w towarzystwie instruktorów został wysoko oceniony przez młodych ludzi. Powodów ku temu było kilka.
To znaczy, to jest w ogóle pierwszy raz organizowane, dlatego my wszyscy tutaj jesteśmy szczęśliwi, że możemy tutaj coś porobić, jakoś tam się z kimś no, pobić, także przydatne, myślę.
Tak, a przede wszystkim w naszym środowisku, tym bardziej, że jesteśmy w takim wieku, takich sytuacji jest bardzo dużo i wiele z nas nawet nie wie, jak się zachować. Więc myślę, że no
Także no, raz, że jest to bezpieczne, drugi raz potrzebne tutaj.
tak.
No dużo się dzieje na pewno.
Takie organizowanie zapewne uzupełnia nasz dzień, dzięki czemu na pewno nie będzie się nam nudzić. Takie zabawy, nauka przed feriami na pewno jest fajnie.
Urozmaica nam zdecydowanie czas spędzony, coś ciekawszego zamiast zajęć w szkole. Myślę, że to jest fajna rozrywka, jest tu dużo służb specjalnych, dziewczyn. Również ogólnie zajęcia są dla kobiet, jak i dla mężczyzn. Także myślę, że pozytywnie można i mile spędzić czas dzisiaj tutaj.
Kurs samoobrony uczy zachowania przytomnej reakcji na zagrożenie. Uczestnicy szkolą się, jak zachować zimną krew w kryzysowej sytuacji, a więc jak zaskoczyć napastnika, wezwać pomoc i jak można wykorzystać do obrony przypadkowe przedmioty. Tym samym osoba napadnięta wcale nie musi stać się ofiarą.
Mogę go nacisnąć i zaatakować w ten sposób. Od początku, czego mogą się nauczyć? Przede wszystkim to są podstawy, to są rzeczy bardzo proste, dzięki którym mogą wejść w ogóle w samoobronę, mogą wejść w tą motorykę ruchu. Wiadomo, że na jednych zajęciach nie nauczą się, to jest nierealne.
Teraz na pamięć wyuczeni poszczególnych elementów uczniowie samoobronę mają w małym paluszku. Niestety z czasem nabyta wiedza może wylecieć z głowy, dlatego kluczową rolę odgrywa tu cykliczność.
Na przykład w szkole SP6 podczas zimowiska i tam też zapraszamy wszystkich. Natomiast tego typu akcje, duże akcje, są organizowane raz na 3 miesiące. Wcześniej już mieliśmy 4 tego typu akcje. Cieszyły się takim samym zainteresowaniem. No i to się rozwija.
Kursy uczą pewności siebie. Należy jednak pamiętać, że wiara we własne umiejętności może okazać się zgubna. Tak więc nie odwaga, a zdrowy rozsądek jest kluczem do naszego bezpieczeństwa.